W kolejnym dniu podróży na Filipinach, naszej podróży. Słuchajcie, dzisiaj jest trzeci dzień. Jesteśmy w Dumaguete, pięknym mieście. No, nie do końca, ale na pewno lepszym niż Manila czy Cebu. I jestem idealnym przykładem, że jetlag istnieje. Drugi dzień z rzędu wstaję trzecia, czwarta rano. Słuchajcie, mamy szóstą rano i czas na trening. Nie trenowałem od trzech dni. Idę sobie do jednej z lepszych siłowni w Dumaguete, przynajmniej chyba jedynej, która ma klimatyzację. Chodzi jak chodzi, ale szósta rano jest fajne, fajna temperatura. Taka jakaś dwadzieścia siedem stopni, dwadzieścia sześć. I dzisiaj nakręcimy coś z treningu. Mamy dzisiaj dużo rzeczy do zrobienia. Ogólnie fajnie. Ta temperatura, trzeba się do niej przyzwyczaić. Tak jak się jest na wakacjach, no to nie jest, się, nie jest w stanie się przyzwyczaić. Jest cały czas czujesz się spocony. Ale miesiąc, dwa, mi się wydaje, że dwa, jest wszystko fajnie. Tak wygląda nasza uliczka, gdzie mamy hotelik. Wąska, dwa samochody ledwo się mieszczą. Taki filipiński styl, jak ja to mówię. A no i wczoraj oglądaliśmy jedną działkę do zakupu z domem. Dzisiaj, jak nam się uda, to obejrzymy kolejne jedną albo dwie i zobaczymy, zdecydujemy. To, co, to, co wczoraj oglądaliśmy, no to czekamy cały czas na informację, czy jedną działkę obok też będziemy mogli zakupić. Jeśli nie, no to... A no oczywiście pewnie w komentarzach napiszcie, że obcokrajowiec nie może kupić działki na Filipinach. Tak, nie może. Moja żona będzie kupowała, ja tylko będę płacił. No takie troszeczkę to niepewne, ale jakieś tam zabezpieczenia się zrobi. Widzimy się na siłowni. Wszyscy rano wstają do pracy. Słuchajcie, jesteśmy siłownia multifit gym, a oto jej budynek, zobaczcie sobie. Dzisiaj tutaj trening, jutro gdzieś indziej.
O guys, trening skończony. Długi trening, zrobiłem plecy, biceps, troszkę nogi, łydki. Fajna siłownia, ma dwa piętra i trzecie piętro to jest restauracja. O szóstej rano do ósmej, która tam półtorej godziny treningu, prawie w ogóle ludzi nie było. Dobra, idziemy, bo tutaj mały korek się zaczął. Trzeba iść jakieś śniadanko, jak każdy normalny influencer. Iść do basenu z rana, śniadanko zjeść i jedziemy później oglądać kolejną działkę do, do zakupu. Zobaczcie sobie, jak wygląda Dumaguete. Fajne tricykle. Mamy mały jogging, piętnaście minut. Dzień dobry wszystkim jeszcze raz. Po siłowni jedziemy. Dzisiaj zabieram całą rodzinę do ciepłych źródełek. Byliśmy tam parę lat temu, trzy o cztery lata temu. Zobaczymy, jak się zmieniło. Jesteśmy głodni, bardzo chcemy coś zjeść i pokażę wam baseniki. Bardzo fajne miejsce dla dzieci, żeby popływać sobie.
Where are we now?
We go to mountain. Idziemy do Forest Camp. Fajne miejsce, naturalne źródełka. To duża walizka. O! Trochę się zrelaksujemy tutaj. Bardzo fajne miejsce. O. Tak to wygląda. Tak, gotowy jesteś na, na pływanie?
Tak.
Dobrze. A we eat now first, okay, Mati? And after eat, we swim.
Very nice. Bardzo ładnie tutaj jest. Najpierw sobie coś zjemy.
Where's the chicken, Mati?
I want to this.
I want chicken. I will make a photo.
This.
Guys, what you order? Pineapple?
Pineapple juice for my...
Oh, fresh pineapple juice.
Thank you.
Thank you, Kuya. Very good. Guys, first drink, my San Miguel apple is juice.
Bangag man ako adaan.
It's okay.
Awaraw ka nang tiro.
It's okay.
Wala man nabangag ako agad. Kanay kanay kay Ruth ay na. Ay bangag.
Mati, woda ciepła jest? Ciepła woda? Maybe.
Yes.
Your choose.
Cheers.
O, wasze zdrowie, na zdrowie. Mm. San Miguel apple.
It's different color now.
No, it's old, old uh, bottle, I think. Or, or change the bottle.
Ah, look.
It's my favorite. Taki soczek, prawda?
Me too.
trzy procent alkoholu.
It's my favorite, but I cannot because I'm breastfeeding Lily.
It's like cooler. Uh, can I try your pineapple?
Yes.
It's fresh?
I don't know. What do you think? Looks fresh
Uh, yeah, but a lot of water.
or powder?
Yeah. And we waiting for food still. But I go swim. We see in waterproof camera.
Very good.
Zimna ta woda tutaj. Jest bardzo ślisko, więc uważajcie. A Matek się przewróci. Przecież ty umiesz pływać. Ale przyzwyczaja się człowiek. Takie bardzo ciepłe morze, bym powiedział, w Polsce. Taka temperatura. <laughs>
You have a lot. Oh, you already have sunburn.
Yeah, yeah, I see little.
Look. You have sunburn already. Look.
Troszeczkę mnie opaliło dzisiaj.
Oh, nandiyan na yung aming foodie. Wow. Our sinigang. Wait lang. May kaon sa lili ni?
Mm. Ano, gamay na lang sila.
Hmm, naggutom dahil siya.
Our sinigang arrived.
Wow!
Sinigang arrived. Guys, sinigang arrived.
Ako ibutang sa bench ne.
Ah.
Oh. What is inside this soup?
Vulture!
Inside the sinigang is, what's the name of that?
No.
Uy?
Meat?
Vegetable, meat, pork. Yeah.
Mało dzisiaj jadłem.
You try a little, Mati.
Oh, it's chicken.
I fly to fire.
It's only one spoon.
No, it's good.
Kuya, oh.
Mama,
Ale jest bardzo kwaśna.
Walda space.
Kaon na ni.
Bo to taka zupa. To nie to, że specjalnie zrobiona. Ale do czego to porównać w Polsce, to nie wiem.
Do you have spoon? Try this.
Mako na.
Dużo warzyw, mięsko i to się je z ryżem.
Close na. Kaon sa oh. Ala, there's a baby.
A, dodają taki proszek i dlatego jest kwaśna. Not my favorite, ale jak ktoś głodny, to zje wszystko. Dlatego ja dla bezpieczeństwa zamówiłem pizzę.
Lami, Lili.
Tak.
Trochę to wygląda jak schabowy z ryżem, a miał być to kurczak. I pizza barbecue, B B Q. Oh, bon appetit. It looks good, but I need to look at all the time to mat. A, it's, to jest spad.
I will I will check, Mat.
But it's very sliding, you must be careful there. Paczoną psychikę na Filipinach. Zawsze jeśli widzę telefon i kamera jest skierowana w moją stronę, mimo że ktoś nie nagrywa, to myślę, że ktoś nagrywa. Bo już były takie sytuacje, że wiesz, ktoś tam trzyma sobie byle jak telefon, a tak naprawdę nagrywa mnie albo Jerlin. Zamiast się zapytać czy coś, to nie ma problemu. A nie tak z ukrycia nagrywać. I think it's deep here, yes? Mati? Oh, it's very cold. It's four feet. Cztery stopy. Cztery stopy to ile to jest, Mati? trzydzieści centymetrów ma stopa. Albo trzydzieści trzy. To metr dwadzieścia, to bardzo głęboko. I możesz tutaj zjeżdżać. O, tam jest zjeżdżalnia. Zimna ta woda tutaj. I bardzo ślisko. Za wstęp zapłaciliśmy za trzy osoby dorosłe i jedno dziecko, bo Lili jest nieliczona, sześćset coś peso. Czy jakieś pięćdziesiąt złotych, to niedużo. Taki duży talerz, możesz z niego pić ile chcesz. A tutaj macie drugi talerz, żebyście chcieli się napić. Jerry is obsessed. To jest opęta-, opętana.
Maybe I, I will make TikTok.
It's enough totally when you dance. Zaraz trochę za późno przyjechaliśmy, bo przyjechaliśmy po drugiej, czyli w pół do trzeciej i mamy godzinę czwartą, a zaraz się będzie ciemno robiło, więc warto tutaj z samego rana przyjechać. A internet tu jest płatny.
Oh my God, oh my God. <laughs> Hello, Kuya, look, Tata is on fire. <laughs>
Joke, Mati.
No, it's just a joke. Come on, come on. Tata is just ma- having fun. Look, enjoying the holiday. You need to stay there for one hour. Right? One hour, Kuya? Oh my God. You will be cooked after that.
Oh, and you have to know. What's the name of soup?
<laughs> Piggy soup.
It's the uh, chicken soup.
Piggy.
Piggy.
I think you're a Carabao because you're too big.
Ah.
Carabao soup. <laughs>
It's like in Balia. It's hot tube.
Really? Hachu.
Mati!
<laughs> You put the, the ano, what is the name of that? The flowers on your body, so you will be Rosalinda, dali.
Ah,
Uh-huh, Rosalinda. And another flower in the other side, on the shoulder.
oh, yeah.
Yeah. More. Saan siya, uy? <laughs> Now you look like a monkey. <laughs> Your ears fall down, baby. Wala na, nawagtang na. To do that to you, I will put all the...
Uh, <laughs>
Look, Mate! I'm going to kill Tata. Here. <laughs>
okay, you can eat me.
Kuya will eat you because you have a lot of ano. Why are you smiling? You're supposed to cry. You need to act.
<laughs> Okay, okay.
<laughs> Maris, Maris laughing.
Mati, mama won't eat tata.
Woo! You have a big book. Yes, it's very Karon pa mi kaari diring dapita.
Właśnie mnie ugotowali. A teraz żona idzie mnie zjeść. Słuchajcie, jesteśmy po drugiej stronie mostu.
You want to go farther?
Chodźcie, tutaj mamy kolejny basen. O. I zobaczycie, co jest. O, now it's real cold. Każdy mat, baby.
Mate, come here.
O, spójrzcie. O, o. <laughs> E, uważajcie na schody, których tutaj nie widać. O, tu jest jeszcze jeden schodek. I jeszcze jeden. Chyba żeby tam nie podchodzić. Po ugotowaniu mnie wchodzę do zimnej wody. Takie, takie hartowanie bym powiedział. O, jak fajnie. To jest to. I słuchajcie, takich basenów jak ten, to jak widzicie, tu jest bardzo dużo. Wszystkie są z bardzo świeżą, fajną, taką chłodnawą letnią wodą, zwłaszcza jak jest upał. Idziemy na most. Trzeba przekroczyć most. Bardzo, bardzo fajne miejsce, słuchajcie. Ale uważajcie na te zjeżdżalnie tutaj, bo pamiętam, że one są naprawdę czasami niebezpieczne. Są takie handmade zjeżdżalnie. Mogą mieć ostre krawędzie, prawda? Nie wiadomo, na jaką głębokość wpadacie. No i bardzo uważajcie na dzieci, bo tu jest wiele, wiele miejsc, gdzie mogą sobie zrobić kuku. No i ten most to taki ten, na słowo honoru. Zwłaszcza te deski, po których chodzicie. To teraz moja kolej, żeby pójść na ten most. Tarara. I zaraz się zbieramy, bo już późno, nie chcemy w nocy wracać, tak będziemy. Forest Camp, naprawdę fajne miejsce. Nie jest tanie. Można chyba nawet tu pokoje wynająć, ale to byście musieli u nich na stronie zobaczyć. Prawda? Mostek. Mostek, mostunio. Idziemy sobie. Chyba jed... pierwszy raz przechodzę przez taki albo podobny most. O. Fajnie się trzęsie, zwłaszcza jak chodzi więcej ludzi. A no i w ogóle jak będziecie odwiedzać sobie te Forest Camp, troszeczkę powyżej macie wodospad Casaroro. Tylko nie polecam z dziećmi, bo tam jest dosyć długa droga i bardzo dużo po kamieniach się chodzi. Jest bardzo ślisko, ale dla dorosłych bardzo fajne miejsce, żeby pójść. Ugotowałaś go? You eat mata? You boiled mat?
Where's my peekaboo?
Wow! Chodź, we find the lily.
Oh no, where's Lily?
Idziemy poszukać lili. Zostałem ugotowany.
Żona ugotowała męża. Zjadła na obiad. Idziemy do mola. To będzie wyczyn. Nie dać nikomu zdjęcia. Baby, how many photo you want give today in the mall?
Huh?
How many photo you want give in the mall?
No more.
No more. Okay.
Hello, why are you here?
Hello.
Really?
Yeah. Stay there. We're gonna stay there for like two weeks.
Wow. Hi. Hi, Ada. Mama, dito sa Igaw ko?
Ano sa manabot?
Dito na ibi. March to tayo. Dito na ibi. Pasibo may sama. Ah. She's the one. Jesse Rose. From Texas.
Maybe you want buy Guess? No, popatrzcie się, macie nawet Guessa tutaj. I to Filipiny to jest trzeci świat. Jak ktoś mi powie, że Filipiny to trzeci świat, to nie uwierzę. Na każdym rogu reklama iPhone'a piętnaście Pro. Za jakieś siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt tysięcy peso. To Jerlyn musi, musiała wcześniej ponad rok pracować dla takich pieniędzy. Na pewno jest dużo, dużo kontrastów. We go to shop, grocery. Mama idzie kupić.
Go ahead, department store.
Wołają cię.
Katong grocery ba?
Grocery is there.
Oh.
<laughs> Hello.
Di ba? Di ba, ma'am?
Mati, nie, nie, co ty robisz? Zakładaj koszulkę.
Di ba, lagi ko yung
What are you doing? Nie wolno tak.
Ah, Bisaya ko.
Gani!
<laughs> Baby, picture.
Pinapanood.
Let's take a photo.
Pinapanood ko yung ano mo,
Okej.
Video, salamat.
video mo sa TikTok. You are famous!
Okay.
Come on, let's take a photo.
Ay, ay, Ako picture ninyo, be. Nakihabol.
Ma
Asa taga din po diri, ma'am. Ang galing mo sumayaw, ma'am, ha?
Mati, look to camera. Oh, look to Matt.
Idol kita ka.
Look. <laughs> Możesz pójść więcej.
One, two, three, smile. Okay, puti. Kami sa okay. Abi ko.
Mura na ba may igsoon?
Okej, no może idzie sama.
Ano, saan mo ka bata, ma'am? Ano, it's okay.
Yeah, go, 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 go.
Sir, you can, ano, sir?
Dali na siya. Ikaw magani.
Come on, sir.
You want to make a photo with you?
One, two, three, smile.
Tag singko niya.
One, two,
Sexy ba niya?
Ikaw may sexy.
Sexy!
Ikaw may sexy. Abi ko ba ko mo nahuli?
<laughs>
Salamat.
Co tam, Mati? You dance?
Hi, Matt. You dance?
Say hi. Hey.
Where's he?
There.
<laughs> No to już wiecie, co to znaczy wejście do supermarketu z Jerlin. Chociaż jak sam wchodzę, to jest to samo. Jak się śpieszysz, to jest bardzo, bardzo problematyczne. We grocery go. A i no w ogóle na Filipinach ludzie nie mają problemu z nagrywaniem. Nigdzie jeszcze nie zwrócili mi uwagi, że nie mogę nagrywać. Marchewki. Karot macie. piętnaście złotych za kilogram. Cucumber. Jakieś dziewięć pięćdziesiąt za kilogram. A po ile owoce? Owoce. Orange. Natural Boosters. Nie wiem, co to jest. A, za sztukę. pięć złotych za sztukę. sześćdziesiąt pięć pesos za sztukę, widzieliście? A tutaj jest honey, a mandarynki. Mandarin, a to jest orange. Mandarynki dużo tańsze. Cytryny około dwóch złotych za sztukę. Cheddar, o, have Gouda. Ile takie przyjemność? Kurde, ponad dziesięć złotych. A ichniejsze? To weźmy może ichniejsze. Będzie tańsze. A, tylko poczekajcie. Tu macie sto cztery gramy, a tu jest tych gram mniej. pięć listków, a tu podejrzewam, że może być dziesięć. A, to spryciarze. Z doświadczenia wiem, że soki na Filipinach są za słodkie. W ogóle w Azji czy w Afryce. I put a lot of Red Bull.
Yeah, it's good because you all the time drink this.
It's not all the time, but it's good one time buying. <laughs>
Ag vlogger.
Ay, sus!
Ha?
<laughs> Unlimited.
Salamat! Thank you ha. Thank you ha.
No problem.
Sige, vlog daw sa vlog ha.
<laughs>
Salamat.
Ma'am, thank you for coming. Thank you for coming, sir.
Thank you, thank you.
What happened?
No dobra, nie było strasznie tym razem. Może z dwadzieścia minut tylko straciliśmy na, na zdjęcia. No ale wyszliśmy, już mamy noc. Idziemy, koniec dzisiejszego dnia. Wystarczy nam dzisiaj ciężko, ciężko. Trzeba jakieś vlogi dla was przygotować. Muszę do tego usiąść.